Dzisiaj wędzenie świąteczne. Tutaj mamy generator dymu, zasypane zrębki z czereśni. Wężyk podaje powietrze. Tu jest wiaderko na zużyte drewno, zużyte zrębki. Tu mamy pompkę. Otwieramy wędzarnię. Zadymione, także nie widać jakie wędliny. Trochę kiełbasy, boczek i szynka. Wbite sondy termometru. Tutaj wydostaje się nadmiar dymu. Termometr połączony przez Bluetooth, który pokazuje, ile jest stopni, także nie muszę siedzieć i pilnować. A tutaj termostat, który steruje podgrzewaniem. Wędzenie na ciepło, temperatura, tak jak teraz widać, 53 stopnie. Będziemy wędzić około 4 godziny. Minęły właśnie 2 godziny wędzenia. 70 stopni. Sondy są wbite w dwa kawałki mięsa. Takie temperatury pokazuję. Zajrzymy do środka. No ładnie koloru wszystko nabrało. Wędzimy dalej. Wędzenie właśnie się zakończyło. Tak wyglądają kiełbaski wędzone. A na dole jeszcze dwa kawałki mięsa. Boczek i szynka. Wędliny są właśnie uwędzone. Tak wyglądają.